W tajemniczych tomach niepojętej wiedzy szeptem wspomina się kosmiczną enigmę o imieniu Kathralos, niebiańskiego wysłannika starszych bogów, ani szkodliwy, ani dobroczynny, a przekraczający takie śmiertelne konstrukty. Kathralos przemieszcza się na błoniastych skrzydłach pomiędzy astralną otchłanią, niosąc doniosłe przesłania z niepojętych krain. Jego anielska postać, emanująca przedziwnym pięknem starszych bogów, sprawia, że ludzie drżą z podziwu i trwogi, gdy przechodzi poza ich nikłą zdolnością pojmowania. Ten pozaziemski posłaniec pełni rolę zwiastuna nieopisanych prawd, które otulone są wiekami niezgłębionych tajemnic.